Cześć wszystkim, moi drodzy, jesteśmy w stolicy, a dokładniej na lotnisku imienia Fryderyka Chopina w Warszawie. I dlaczego akurat tutaj się znajduję? Dobrze myślicie, zresztą po tytule widzieliście, dzisiaj będziemy sprawdzali warszawskich taksówkarzy. Jak sami widzicie, dzisiaj jestem odziany w marynarkę i w białą koszulę, a to będzie symbolizowało to, że jestem bardzo, ale to bardzo bogatym obcokrajowcem, który przyleciał tutaj do stolicy Polski i chce szybko trafić do swojego hotelu. Pierwszy target to Mario, a jak będzie to dalej wyglądało, to zaraz zobaczcie. Znajdźmy pierwszego taksówkarza. Tak się będę prezentował. Oczywiście biznesmen w dzisiejszych czasach nie ubiera się bardzo poważnie, dlatego mam sportowe buty, delikatnie kantowane i kraciaste spodnie, marynarka kolor zielony, zgniły, biała koszula leniana, kaszmirowa. I oczywiście mam jeszcze neseser. Bardzo mały, bo przyleciałem i wszystko sobie potrafię kupić tutaj w Polsce. Także tak prezentuję się i tak wyglądam. Zacnie! Skoro jesteśmy już bardzo blisko celu. <noise> A co? dobry byłbym aktorem, nie? Oczywiście, bo Quentin do swojego dziewiątego filmu właśnie życzył sobie aktora z polskim akcentem. Nie tylko Rafał Zawierucha średnio się... No właśnie. Dobrze, teraz już myślę, że na pewno jest to bardzo, ale to bardzo wyczuwalne. Myślę nawet sobie, że mogę sobie łyknąć przy taksówkarzu. Dystans, jaki mam do pokonania, to jest około 7 kilometrów. Tutaj z lotniska Chopina do Mariotu Mario. Dla niezorientowanych znajduje się w samym centrum stolicy, tuż przy Pałacu Kultury, a także dworcu PKP. W środku banknoty i to ostre. Jedziemy. To so. było Uh, I don't know. I am the citizen of the world, so. You come to Warsaw from business? or From business, holidays? yeah. From, from business. Oh, okay. But I wanna, tonight, I wanna have fun. Ah, oh, okay. <laughs> it's some nice club here. Bad day. Uh, Bad, no, it's Monday. It's Monday, yeah, it's Monday. Yeah. You accept credit card? Yes. Good, but I got Polish lotus. Sorry, I got Polish lotus. Yeah, you have pay. You yeah, pay. I got exchange. I got exchange. <laughs> if you have pay cash, good. If you have pay card, good. Okay. Fuck. Mm -hmm. This famous building. It's uh. This is gift. <laughs> From Mr. Stanley. From Stanley. Do you have a good for you? Yeah, it's good. It's my... Oh, it's like five, five uh, for you. Yes, oh. I'm... No dobrze, to co? Wypadałoby chyba coś powiedzieć na temat tego przejazdu. Na początku wszedłem do taksówki i lekko czułem się zmieszany, ale później to wszystko ustąpiło. Do rzeczy. Facet był, myślę, że fajny, ogarnięty, mówił po angielsku, to na pewno in plus, to był Warszawiak, być może lepiej znał drogę. Zapłaciłem 44,50. Ale, oczywiście, 5 zł dałem na piwku. Pan mnie zapytał, czy jest to dobre dla mnie. W sensie tyle, ile udałem, bo dałem mu stówę, wydał mi 50 zł. Także w porządku. Myślę, że na razie jest dobrze. Nie bardzo dobrze. Chociaż aspiruje na pewno. wolniej. Nie wiem, czy walamy wolniej, ale to takie. To jest takie trochę protekcjonalne podejście, że daję ci 50 i czy to jest dobre dla ciebie. No, zazwyczaj ludzie powiedzą, że okej, okay, ale nie było na pewno to, to nic złego. Absolutnie. Na pewno nie tak. My God, this club is so strange. My goodness. I'm sorry, I don't understand. I... Ah, okay, okay, no problem, okay. no problem, bro. <laughs> uh. Nice music. Okay. Nice. <laughs> I got this, it's good? Good or good? <laughs> it's here? Yes Okay 17,90 Okay I know it's for you, please you <laughs> Jechałem, jak sami widzieliście, spod miejsca, gdzie Raczej klienci nie wychodzą, przede wszystkim trzeźwi, może też jacyś inni, i to miejsce bardzo, ale to bardzo mogło skojarzyć się z podróżami dalekimi, lawirowanymi. No właśnie, natomiast trafiłem na chyba najbardziej uczciwego taksówkarza w swoim życiu. Uważajcie, miałem zapłacić chyba 17,70. Facet wydał mi 2,30, czyli do 20 powiedział i później jeszcze 30 złotych. Byłem zdumiony tym zachowaniem. Oczywiście 2,30 powędrowało do pana. Dziwne. Ale tak bardzo impuls, jestem zszokowany wam powiem. Niemniej jednak to jest wydarzenie bardzo, bardzo na plus. Teraz będziemy zmierzali chyba na ostatnią podróż, ale to się jeszcze okaże i zobaczymy oczywiście gdzie. Myślę, że z centrum na bardzo odległy. Hotel. Tak się kończą jazdy, gdy się nie wie, gdzie się jedzie. No dobrze no. Tak się jedzie po Warszawie. Tak się jedzie po Warszawie, no ale wiecie, na obcych blachach rzadko kogoś spotyka w Ferrari. <laughs> Dzisiaj skończyło się na upomnieniu, panowie już odjeżdżają. I po autografie, nie? Ma <laughs> Rząd <What is this? laughs> <laughs> It's good. Yes. <laughs> it's so strong. <coughs> My God. No? no. no? no man. It's not. <laughs> yeah, I know. Polish road is, is different. it's different. You born here? Yes. Ah, so you're native Warsaw man. Yes. <laughs> this building is so famous. What is it? This is surprise from Joseph Stalin. Serious? Yes. This is Russian surprise. Wow. Mercedes is like Mercedes. Always comfortable. <laughs> I've got Mercedes too. This is old car. Old but comfortable? Yeah. Yeah. O It's Polish music. Yes. Nice Remind me, uh, how many PS? Mm -hmm. How many PS? Two hundred? Three hundred. Three hundred. Yes. Fuck. My God, so many taxes here. What? Yes. Why? This is import tax. Okay. I got Polish lotus, so it's it's. it's... Uh, okay. Thank you. Thank you. Very nice ride Thanks. <laughs> And fast! Oh, biznesmen przybył. Z jakimi wieściami pewnie jesteście niebywale zainteresowani Moi drodzy podróżowałem teraz facetem, który był starszy. Samochód był bardzo stary, ale szybki i to ostro szybki. Mam wrażenie, że warszawcy taksówkarze naprawdę ostro lubią sobie pograsować i mega szybko jeżdżą. To jest akurat im plus. Co mogę powiedzieć więcej? Przebiegła trasa bardzo w porządku. Widzę, że panowie nie nic jeżdżą. Nie, nic, nie. nic, ser, w ogóle. 49,60, 50 zł dałem, jeszcze zapytał, czy jest dobrze. No naprawdę, chciałbym wam pokazać, że ktoś może, albo nie, nie chciałbym, bo pokazuję zawsze tak, jak jest. I jest naprawdę mega pożo. Jestem udaje pijanego, bardzo pijanego. W ogóle wsiadając, to mi się bardzo podobało. Wsiadając, były wszystkie okna zamknięte. Wsiadłem. Ja powiedziałem, że jestem a little bit drunk, a gościu, żeby w dół. Żeby w dół. Od razu pierwsza reakcja. Wiadomo, że gościu potrzebuje świeży dopływ angielski z Lenu. Znał, fajnie mi się rozmawiało, naprawdę Zapytał skąd jestem Powiedziałem, że z Warszawy, przyjechałem. Nie, ale naprawdę jestem głęboko. Poruszony, jak polscy taksówkarze obsługują zagranicznych turystów. To jest naprawdę fascynujące i bardzo im plus. Idziemy na podsumowanie, bo będzie ono właśnie nieoczywiste, tak jak myślicie. Pierwsza 18 wybiła. Za mną cztery podróże taksówkami, i cóż mogę wam powiedzieć? Tak jak przy pierwszym materiale, tak jak przy drugim. Wiem, że czekaliście na tę kontrowersję. Ja poniekąd też myślałem, że będzie delikatnie, jak nie zgoła inaczej, a było. Przepięknie, naprawdę fenomenalne podróże, i myślę, że Warszawa wypada lepiej niż Poznań, ale czy to jest ostatnie miasto, do którego się udałem? Nie będę ukrywał, byłem ostro wcięty, ostro nagrzany, woń była naprawdę mocno wyczuwalna, więc Warszawa wypadła bardzo dobrze. Gdzie teraz? To od Was zależy, oczywiście, od Waszego zaangażowania. Czy rzeczywiście będziecie takim materiałem jeszcze zainteresowani? To co? Widzimy się w kolejnym materiale. Pamiętajcie, że to od Was zależy. Wpadnijcie też na fejsa i na instagrama i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Ale pan wie na okolice, gdzie mieszkam. Tak. No, to jedziemy na kolejne.